Wędkowanie to znacznie więcej niż ryba. Jest to niezwykła okazja, aby powrócić do wspaniałej prostoty naszych przodków. Tak Herbert Hoover, trzydziesty pierwszy prezydent Stanów Zjednoczonych, mówił o pasji, jaką jest wędkarstwo. Pasji, która jest niezwykle popularna na całym świecie i z roku na rok przybywa jej miłośników. W Murowanej Goślinie również nie brakuje pasjonatów, z których większość zrzeszona jest w kole P Z W numer dwadzieścia dziewięć, które w tym roku obchodzi siedemdziesięciolecie.
Spotkaliśmy się właśnie z, z okazji tego lecia, siedemdziesięciolecia, nie? I no, pogoda nam sprzyja. Zaprosiliśmy naszego kapelana, księdza Waldemara Kasprzaka, kapelana wędkarzy, który odprawił mszę polową tu na, nad Bindugą w Mściszewie.
Po mszy świętej Wojciech Wtorkowski przypomniał najważniejsze wydarzenia i najważniejszych ludzi związanych z Goślińskim Kołem w okresie minionych siedemdziesięciu lat. Następnie przyszedł czas na podziękowania i wyróżnienia. Odznaczono wszystkich tych, którzy w jakikolwiek sposób udzielają się w kole lub współpracują z nim. Specjalne podziękowania otrzymał burmistrz Dariusz Urbański.
Tak to przyjaciele całej gminy. To jest to środowisko, które integruje. To są ludzie z pasją, którzy oprócz wędkowa- wędkowania dbają o nasze środowisko, mają pod opieką kilka jezior na terenie naszej gminy, przeprowadzają akcje oczyszczania brzegów jezior, angażują się w różne imprezy organizowane na terenie gminy. Cieszę się, że tak prężne ko- koło ma już siedemdziesiąt lat i jest tak szanowane i lubiane przez mieszkańców naszej gminy.
Goślińskie Koło liczy trzystu członków, co sprawia, że jest jedną z największych organizacji w całej gminie.
No to fakt, bo jeżeli e, słyszymy od przewodniczącego i od przedstawicieli zarządu, że e, w kole numer dwadzieścia dziewięć Polskiego Związku Wędkarskiego, tak na marginesie, gdyby wymienić pełną nazwę, to przy Leśnym Zakładzie Doświadczalnym, e, liczebność trzysta członków. Nie wiem, czy w Murowanej Goślinie i w okolicy znajdziemy drugą tego typu organizację czy stowarzyszenie, które by liczyło tak, tak wielu członków, a mało tego, no patrząc przynajmniej na tą dzisiejszą uroczystość, tak bardzo aktywnych członków, którzy potrafią naprawdę swoje jubileusze czcić w godny sposób, Zresztą no, byliśmy tego dzisiaj świadkiem, prawda?
Podczas uroczystości to nie tylko zarząd koła numer dwadzieścia dziewięć dziękował swoim kolegom i przybyłym gościom. To również z rąk zaprzyjaźnionych kół, sympatyków koła, starosty poznańskiego oraz burmistrza padło wiele ciepłych słów i podziękowań za współpracę.
Piękna, fantastyczna impreza, msza święta dziękczynna na początku, później piknik. Ma, to koło ma trzystu członków, także z rodzinami jest też wspaniały wypoczynek. Oczywiście są zaproszeni goście, przy okazji są wędkarze za swoją działalność odznaczeni. Piękna impreza. Myślę, że kolejna już za pięć lat taka huczna, a co roku wędkarze organizują wiele, wiele imprez i dla dzieci, i dla młodzieży, i dla dorosłych. Ja z przyjemnością odpowiadam na ka- każde zaproszenie i miło spędzam czas z wędkarzami.
To, co sprawia, że Goślińskie Koło Wędkarskie numer dwadzieścia dziewięć działa tak prężnie, to jego członkowie. Pełni pasji i chęci do działania i niesienia pomocy, ponieważ wędkarze z Murowanej Gośliny angażują się w wiele akcji charytatywnych, takich jak na przykład dwunastogodzinny bieg czy piłkarski turniej dla Nikoli.
Koło numer dwadzieścia dziewięć cały czas od początku wspiera się między sobą, wspomagamy się wszyscy. Jest to cała e, brać ludzi dobrej woli, którzy poświęcają swój czas, swoje godziny i pracują na rzecz miasta, dla siebie i wszystkich wokoło. I sołectw, i miasta, i gminy, <laughs> bym powiedział.
A po co wy to robicie?
To jest ciekawe pytanie. <laughs> Sprawia nam to przyjemność po prostu.
Po głównych uroczystościach przyszedł czas na piknik, a na nim specjalność koła numer dwadzieścia dziewięć – grochówka.
To, to koło jest słynne z robienia fantastycznej, smacznej grochówki, nie tylko na imprezy wędkarskie, ale na imprezy gminne, kiedy poproszę wędkarzy z, właśnie z tego koła, czy nie przygotują e, grochówki na różne imprezy, które organizuje gmina. Odpowiedź jest zawsze na tak. Robią to wędkarze z przyjemnością, z pasją, w czynie społecznym, tak jak to dbanie o nasze jeziora.
Spotkanie na Bindudze nie było jedyną imprezą z okazji lecia. W maju wędkarze spotkali się na Strzelnicy Brackiej, gdzie odbyły się zawody strzeleckie do okolicznościowej tarczy.